Cześć wszystkich, witam was już w trzecim odcinku serii Zagrajmy w Tomb Raider Anniversary. Jesteśmy w Vilcabambie. Dziś nią będziemy się zajmować. Za nami zostawiliśmy te górskie jaskinie i to całe dojście do nich. Już nawet ta pułapka przestała działać. Zanim dojdziemy do miśka, który jest tam, yy, mam dla was garść informacji. Yy, mogę już wysyłać na YouTube filmiki dłuższe niż piętnaście minut. I takie pytanie. Czy chcecie filmiki dłuższe niż te, co były do tej pory, co trwały czternaście piętnaście minut? Yy, więc <laughs> napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie dłuższe, czy nie. To idziemy do miśka. Yy, to będzie samouczek przypływu adrenaliny. O właśnie. Yy, I tak. I koniecznie musimy się tego nauczyć. I jeżeli ktoś nie wie, jak to zrobić, to wam powiem. Yy, po pierwsze, strzelamy do wroga, aż się wkurzy. I pojawi się wokół niego taka poświata. W prawym dolnym rogu pojawią się nam strzałki i w tym momencie musimy nacisnąć dowolną strzałkę. Na strzałkę, w którą chcemy zrobić unik. I klawisz odpowiedzialny w grze za turlanie i te kucanie. Więc nie wiem, czy mi się to zrobi. Na pewno to się wyłączy oczywiście. No właśnie. O, pojawiły się te strzałki. I tak. Yy... Więc będziemy się cofać i pojawi się wokół niego takie kółko. Takie czerwone, jak widzicie tutaj na ekranie. Tylko musi ono być czerwone i nie macie strzelać, mm, dopóki nie pojawi się to czerwone kółko. Yy, pamiętajcie, że przedtem więc do niego nie strzelać, tylko wtedy jak pojawi się to kółko. Bo inaczej byłoby pozamiatane. Mi się to często zdarza, więc nie mówię, że jestem w tym dobry. Dobra, chcę to już. No. O. Tutaj macie i pojawiło się takie białe kółko i kółko i chyba mi się to nie uda. Nie wiem. No, musi by się pojawić czerwone kółko, bo inaczej będzie pozamiatane. Musimy się to nauczyć, jeśli chcemy pokonać T-Rexa. O, nawet się udało. Więc tak, pamiętajcie, że to kółko ma być czerwone, nie białe. <laughs> Wiem, że to strasznie chaotycznie tłumaczę, ale może ktoś się połapie. Ale jeszcze wam to powiem później, bo teraz no to niedokładnie. Coś tu jest? Nie, tutaj nic nie ma. Łap się tego Lara.
A. Dobra. No później to wam wytłumaczę jeszcze dokładniej, bo teraz to tak chaotycznie. Ojeju. Nie, nie pamiętam już. Tak. Grałem to... No. Nie tak, tak. Lara. Nie chce mi się dobrze tutaj. Ale jak nauczymy się ten przepływ adrenaliny, to będziemy mogli na hardzie pokonać każdego przeciwnika na zwykłych pistoletach. Aha, i jeszcze gram w Tomb Raider jeden. I to normalnie <laughs> strasznie, nie pamiętam już tej gry. Gdzie ten pies? Nie wiadomo, gdzie on biegnie. <laughs> Niski ma I Q on jest. Tutaj zaraz będzie misiek, to może tutaj wam pokażę. Kurde, spóźniłem się. O ja cię, zabił mnie. Kurde, naprawdę. Trzeba szybko zrobić i trzeba mieć po prostu taki refleks, żeby to zrobić. Taki dobry. Chodź, misiek. <laughs> Zaciął się. Ona się zabił <laughs> sam. To fajnie. No to trzeba mieć taki refleks, żeby to dobrze zrobić. Bo inaczej no to będzie ciężko. Ale jak tak jak mówiłem, na tym przypływie adrenaliny to możemy się tego nauczyć. No, ryba płynie. Zniknęła. <laughs> Chcielibyśmy ją wyprzedzić, nie Lara? Aha, tu jest to. Lara, proszę ja ciebie, gdzie jest ten przełącznik? O nie. Lara, włączaj to. O nie. Użyjemy V, mała apteczka. Bo B. Duża apteczkę użyjemy. Wypływaj, Lara. <laughs> Nie no, nie lubię używać tych apteczek. Wyłaź. I tutaj mamy chatkę starodawną. <laughs> Bardzo starą. Tutaj widzimy te skóry rozciągnięte na tym. Tutaj kolejne skóry. Tutaj możemy otworzyć drzwi.
Znali ci Inkowie dużo. Ciekawe, co tu robili pod schodami. <laughs> Tutaj chodzili, żeby spotkać się z sąsiadem. Widzicie, tam jest. Więc <laughs> przychodzili tutaj odwiedziny i skaknęli sobie. Tutaj jest tak samo jak w Tomb Raider jeden. Ta podłoga się zawala, ale ta podłoga nie była z drewna, o ile pamiętam, tylko, tylko z kamienia. I chyba tutaj była większa apteczka. No nie pamiętam. Dobra. Idziemy po klucze, ale tutaj mamy, patrzcie, naboje do Shoguna. Czyli strzelby. I klucz. Klucz do wioski. Cave of Village. A tutaj coś jest? W Tomb Raider jeden. Tutaj był jeszcze jakiś kluczyk, co musieliśmy wziąć, żeby... Żeby... No, żeby przejść ten, ten level. Dobra, puszczaj to, Lara. Hmm? O. I w Tomb Raider jeden właśnie tędy się wychodziło. Kurde, Lara. No ja tego nie lubię właśnie. Jak, o, jak to trzeba tak taszczyć okropnie. To jest naprawdę straszne. Aha, to zaraz nam będzie potrzebne. Patrzcie, jest tam jakiś ludek w, w środku. Ja to taszczę, żeby zdobyć jedyny sekret, który jest w tym poziomie. I znajduje on się, zaraz wam pokażę, jak to tutaj przetaszczę. Dobra, puszczaj to. On znajduje się dokładnie tam, gdzie, ta, gdzie ten wodospad płynie. Więc musimy troszeczkę do niego dojść. Skoczy Lara, skoczy. Skakuj. No i pięknie. Tam będzie jeszcze jeden. Chyba mnie zabiją. Te nietoperki. Okropne. A niech to. <laughs> No ja mam takiego pecha, że ta linka albo mi... Albo mi ta linka nie doskoczy. Albo mi Lara nie doskoczy. Głupia. Albo klikam po prostu jedynkę.
A ja chcę ten sekret, który tam jest. Później wam jeszcze pokażę tą wioskę. Właśnie tu Lara. Musimy ją tutaj jakoś rozbujać, ale mam nadzieję, że... O. Całe szczęście. Chyba nawet nie dokończyłem tematu o Tomb Raider jeden. No to zacząłem <laughs> grać w Tomb Raider jeden. To normalnie tak strasznie tam się kieruje Larą. To kalecznie robię normalnie. O. Nie przeskazałem wam chyba. Tu mieli studnię. Jak chcieli się tu napić. Tutaj przychodzili pewnie pili stąd wodę. Pewnie tutaj pod schodami spali. A tutaj? Tutaj pewnie trzymano zwierzęta. Bo nie wiem. To służyło może jako toaleta. Siusiu robili. Fajnie. No, ale teraz nie wiem gdzie iść. A tutaj. I za chwileczkę będą wilczury. Wstrętne, głupie wilki. No właśnie. Za sekundę. Głupi wilk. W jakąś dziurę tu weszłem. No. Posprzątane. I tak, musimy otworzyć tą bramę. Więc idziemy. Nie będziemy na nic czekać, na nikogo. W Tomb Raider jeden właśnie tutaj dzisiaj grałem. Normalnie nie mogę doskoczyć. Lara albo za... Albo Lara w Tomb Raider jeden mi <clears throat> nie chce skoczyć, albo mi się ześlizguje. Kurde, Lara. No właśnie, i teraz oczywiście Lara musiała. Nie chce wyjść, nie skoczyć. Hmm. Wiecie, szkoda, że tam nie możemy wejść. Tam do tego wyjścia na światło. Bo na te dwa możemy, ale ja chciałbym tam do wyjścia. Lara, idź w stronę światła. Idź.
Musi teraz skoczyć. Geronimo. No, co za... Czemu ta idiotka nie chce skoczyć? Powiedzcie mi. <laughs> Bo ja to zaraz wytnę. <laughs> Żebyście nie oglądali moich faili. O, o, wreszcie. Głupia Lara skoczyła. No jest głupia. Była mądra, to by... Nie wiem. Lepiej się zachowywała. Ło. Świnie. Pająki. <laughs> Pająki. Czemu ja zawsze w Tomb Raider Anniversary nazywam te nietoperze pająkami, to ja nie wiem. Okej, może dwie minuty tam jeszcze dojdziemy. Nie będę używał apteczki, bo mi no się nie chce. Całe szczęście, że to nie jest Tomb Raider jeden. Jeszcze dzisiaj grałem. I tutaj była taka zapadająca się okropna podłoga. Normalnie strach. Właśnie tu Lara. Przepraszam. <clears throat> O nie. Wstrętne nietopery. No tak, zabijcie Larę. Jak będzie tu checkpoint, to ją zabiję, bo wiem, że wielu z tych zagrajmerów tak robi. I otwieramy naszą bramę. O, jaka mgła. Trochę jak Silent Hill. Nie, Lara. Lara, pójdziesz tam? Czy się boisz? Chociaż dobrze, że ją zabiłem. Lara, idziesz tam? Tam jest mgła. Jeszcze wyskoczy na nas jakieś płonące dziecko. A tu już się kończy poziom. Tomb Raider jeden. <clears throat> Tutaj były takie... Takie... Jakby to nazwać, takie wahadła, takie topory. Straszne normalnie. A. Jeszcze oczywiście nie skończymy levelu. Aha.
Kurde! Nie udało mi się, bo pierwszy nacisnąłem ten przycisk turlania się. Zamiast... <clears throat> zamiast tych strzałek. Bier to Lara tutaj szybko. Nie wiem. Hmm? Coś mi wpadło do oka. Ja mam strasznego pecha. Pechowe oczy mam, no. Co sekunda coś mi wlatuje tam do oczu. Normalnie nie wiem. Czemu. Ale naprawdę, ja mam strasznie pechowe oczy. Nikt nie ma takiego pecha jak ja w związku z oczami. Aha. Dobra. Mm. Co tutaj trzeba było zrobić? Coś takiego. O nie, za chwilę będą pułapki. Niezbyt się cieszę. Na myśl o tych pułapkach. Ale nie, one się teraz pojawiły, nie? Czyli musimy iść na ten bal. Skoczyć i... Lara! No. No mi wkurza, wiecie? Nie chcę się huśtać na dodatek. A ja chcę to skończyć. Najwyraźniej myślałem, że od razu się skończy ten level. Pomyliłem się. A ty, Lara, tutaj skacznij i tutaj skacznij. Hop, pójdź. O. Ładnie. Widzicie, ja chyba zaraz pójdę i sobie namoczę to oko, bo normalnie strasznie mnie boli. No i to będzie koniec poziomu. Będziemy szukać zębatek. Nie, to chyba tyle by nam zajęło? Nie wiem. <laughs> Nie, to cała chyba gra. Więc ja się tu z wami żegnam. I do następnego razu. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.